Ja lubię być, słuchajcie, natchnięta do powiedzenia czegoś i właśnie zostałam natchnięta. Pojawił się komentarz, taki idealny, wpasowany do tego, o czym ostatnio myślę. I ostatnio, bo piszę książkę, co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał, żeby ktoś wrócił. A to jest dokładnie ta sama metoda, bardzo podobna w każdym razie do tego, jak zarobić miliony, jak mieć dom, jak dostać miliony, jak mieć miliony na koncie, czy coś w tym stylu. No i Monika napisała komentarz z pewnym dowcipem. No, na pewno nie było to zaproszenie dla mnie do tego, żebym zrobiła film, ale właśnie to stało się taką inspiracją, ponieważ uderzyła dokładnie w to, o czym chcę mówić, co jest istotą. Pepsi, ja potrzebuję wygrać miliony w totka, naprawdę, tutaj trzy uśmieszki na pełną parą. Nie mogę dłużej przebywać w dysfunkcyjnym środowisku w pracy. Jest tak, że ten komentarz, niewątpliwie pragnienie jest szczere. Chcę mieć miliony, ale pisze, że potrzebuje wygrać miliony. Wygrać miliony w totka. Dokładnie określa metodę i jeszcze do tego przedstawia ten świat, w którym jest, tę, tę przeszłość jako dysfunkcyjną, dysfunkcyjne środowisko pracy. Czyli generalnie dużo kupy, dużo moczu. Ja niewątpliwie ufam, że Monika potrzebuje tych milionów, gdyż nie może właśnie dłużej przebywać w tym dysfunkcyjnym środowisku pracy. Ale właśnie tak wyrażając tę potrzebę, podpisuje pakt o nieposiadaniu milionów. O tym, żeby ich na pewno w najbliższym czasie nie posiąść. Oczywiście cuda się zdarzają, ale taki pakt może doprowadzić do tego, że nawet jak te miliony posiądzie, to i tak je straci, bo będzie dążyła do homeostazy, tak naprawdę nieposiadania milionów, za to posiadania dysfunkcyjną pracę. W dzisiejszych czasach, gdzie świat finansów wydaje się bardziej skomplikowany niż przepis na spaghetti carbonara i bardziej nieprzewidywalny niż pogoda w marcu czy kwietniu, kwiecień, plecień to przeplata trochę zimy, trochę lata. Wielu z nas szuka złotego środka, który pozwoli nie tylko przetrwać w gąszczu ekonomicznych zawirowań, Ale jak najlepiej prosperować? No szukamy, nie? No co nam szkodzi? Możemy sobie poszukać grzybki w lesie. A co jeśli powiem Ci, że sekret nie leży w kolejnym szkoleniu biznesowym, szkoleniu z inwestowania, ani w magicznej formule na oszczędzanie, ani w grze w totka, tym bardziej nie w grze w totka, uwaga, uwaga, ogłaszam, lecz w czymś, co masz w sobie. W równowadze duchowej, w spokoju i w zrozumieniu, o co w tym wszystkim chodzi. Oczywiście znowu się będziemy posiłkować Nevillem Goddardem, wspaniałym, i znowu się będziemy posiłkować prawem założenia, ale za chwilę. Jeśli Twoją potrzebą są miliony, to rozumiem, że jesteś w ich braku. Czyli jesteś w przeszłości, gdzie nie posiadasz milionów. Za to posiadasz kłopoty w pracy. W jaki sposób oswoisz się z posiadaniem milionów, że już je masz, gdy nie jesteś stabilna emocjonalnie? Nie jesteś stabilna emocjonalnie, bo określasz twój, swój stan jako nieposiadanie, a posiadanie nieprzyjemnej sytuacji w pracy. Po prostu nie posiadasz równowagi duchowej. Warunkiem, warunkiem, żeby prawo założenia działało zawsze, taką podstawą jest stabilność emocjonalna. Spokój, bo już to masz. W Amazonie Wszechświata, w twojej, w twoich możliwościach, w tej serwerowni, gdzie siedzisz i grasz sobą, masz wszystko, więc jesteś spokojna, ponieważ tam już jest wszystko. Jest ten facet, jest inny facet. Tylko ty ciągle jeszcze siedzisz w przeszłości, a dla tej przeszłości nie ma tego, czego chcesz. Nie ma. Dopiero musisz jakby wyskoczyć do przyszłości. I o ile cały czas realizujesz swoje myśli poprzez emocje, które kształtują podświadomość, która ci wyświetla cały czas twój obraz, twoją rzeczywistość, więc cały czas materializujesz, ucieleśniasz, krystalizujesz coś, robiąc to nieświadomie, ale robisz to cały czas, bo nie ma innej formy stwarzania rzeczywistości. Jesteś sama, wywalona na zewnątrz i ty to wszystko robisz sobie, <laughs> a my jesteśmy na usługach. Lub o, każdy z nas jest tobą, prawda? I nawet gdy uda ci się na minutę przed zaśnięciem rzeczywiście spełnić te założenia Goddarda, że wszystkimi zmysłami poczujesz, że to masz, że to już jest twoje i to poczujesz i zobaczysz Tą panią z tym panem za oknem przechodzą, siedem koni białych, dwie zakonnice, chłopak w okularach się odezwie do ciebie pierwszy. Kiedy to wszystko zobaczysz i poczujesz nosem, dotkniesz, zobaczysz to, te miliony, to i tak przez to, że chciałaś narzucić sposób, w jaki sposób to osiągniesz, jest tak ograniczające, że po prostu wszechświat machnie na, to, na ciebie ręką, bo wszechświat widzi co innego. Wszechświat wie, wie i każdy bogaty człowiek wie, że prawdopodobieństwo wygrania na loterii jest bardzo niewielkie, że marnowanie czasu na wypełnianie kuponów jest marnotrawstwem, że tylko się tak mówi, że czas to pieniądz. W rzeczywistości czas to czas. Czasu się nie da odrobić. Pieniądz jak najbardziej. Możesz zrobić, możesz coś z tym. Czas to nie jest pieniądz. I żaden biznesmen, jedna giełda, która też jest loterią, która też jest jakby grą, no nie, nie, nie cała, prawda? Są jakieś takie bardziej, mniej, bardziej prawdopodobne gry. A więc i założenia, i akcje. A więc wiedząc to wszystko, gość nie straci jednej sekundy na wypełnienie kuponu i pójście gdziekolwiek. Ale ty tak bardzo nie wierzysz, że w inny sposób można zdobyć, zarobić, nie wiem, dostać, dostać w spadku, cokolwiek, te pieniądze, że jedyną formą, w jakiej chcesz to mieć, to jest to, co ty swoją percepcją jesteś w stanie ogarnąć. Wypełnię kupon i wygram na loterii. Wiesz o tym, że jedyna fizyka, która tu działa, to jest fizyka kwantowa. Fizyka kwantowa opiera się na rachunku prawdopodobieństwa. Nic nie jest pewne. Nie wiadomo, gdzie jest elektron. Elektron prawdopodobnie jest tutaj, ale dopóki rzecz się nie zadzieje, nikt ci nie da sobie obciąć małego palca, gdzie on był. A ty chcesz mikro rachunkiem prawdopodobieństwa wybrać najmniej prawdopodobną opcję i narzucić ją wszechświatowi, że w ten sposób właśnie on ci ma tutaj wysłać twoje zamówienie, które jest, no już pomijając, jak bardzo słabo jest ono określone. No ale załóżmy miliony, nawet nie napisałaś ile tych milionów, miliony w liczbie mnogiej. No dobra. A więc Moniko, muszę cię rozczarować, nie wibrujesz jak posiadaczka milionów. Nawet gdyby pojawiły się spod ziemi, i tak zrobisz wszystko, żeby je stracić. Wdzięczność tak, chciwość nie. Taki rozdział.
Na pierwszy rzut oka połączenie duchowości z finansami może wydawać się jak połączenie wody z olejem. Oliwa choć nie żywa, to zawsze sprawiedliwa, nie? Wypływa. Jednak w rzeczywistości te dwa światy nie tylko mogą, ale nawet powinny się wzajemnie przenikać. Holistyczne podejście do finansów zakłada, że twoja postawa, przekonania, przekonania i stan emocjonalny mają bezpośredni wpływ na twoją zdolność do, do generowania dochodu i zarządzania nim. Gdy szukasz równowagi, mniej piętrzysz potencjałów i mniej prowokujesz siły równoważące, żeby przygrzmociły i z- zrównały to wszystko z ziemią. Wyobraź sobie, że wewnętrzna harmonia to twój nowy, niezawodny doradca finansowy. Wewnętrzna harmonia. Spróbuj zrozumieć, o co tu chodzi. Na razie siedzisz w przeszłości. Ta przeszłość przyciąga to, czego nie chcesz. Marzenia to są myśli z przeszłości. W jaki sposób będziesz w stanie marzyć tak, tak naprawdę, tak szczerze, tak, kiedy tak bardzo ograniczasz wszechświat, jak kiedy tak bardzo chcesz to, to zamówienie ściągnąć do, do tego, co rozumiesz. A ty rozumiesz tylko wypełnienie kuponów totolotka. Nie znasz ludzi bogatych, nie wiesz, jak się robi kasę, nie rozumiesz tego. W związku z czym nawet nie jesteś w stanie sobie wyobrazić, że coś masz. Nawet w tego totolotka może ci być trudno wyobrazić sobie. A tu, żeby mieć, to najpierw trzeba wszystkimi zmysłami uwierzyć, że masz. Gdy chcesz, żeby wrócił do ciebie tamten facet, musisz być zupełnie w innym miejscu, bo w tamtej przeszłości jego, on cię nie chce. Jeszcze mu pomóż spakować się. I to samo jest tutaj. W tamtej przeszłości, jeszcze w tej pracy, jeszcze tam, tam po prostu się wtop. Spróbuj to zrozumieć, pojąć. Po prostu zniknij. Zniknij ze swojej przeszłości, żeby pojawić się nowa w przyszłości, żeby sobie pomóc chociaż na tą minutę marzeń przed snem, żebyś potrafiła poczuć. Jak ty poczujesz, jak ty nie, nie przychodzi ci nic, żadne rozwiązanie do głowy, tylko wypełnienie kuponów w totolotka, gdzie prawdopodobieństwo jest najmniejsze. To jest tak, jakbyś zaprosiła gości na grilla otwartego, takiego na ognisku i teraz powiedziała, słuchajcie, to zaczekamy, aż jebnie w to piorun i, i rozpali nam to ognisko. A obok leżą zapałki, ale ty się uprzesz, żeby wybrać najmniej prawdopodobną metodę. Fizyka kwantowa jest rachunkiem prawdopodobieństwa, jest związana ściśle Wydarzają się rzeczy te najbardziej prawdopodobne. Owszem, możesz zobaczyć różowego jednorożca. Tak, możesz go spotkać, ale jest bardzo, bardzo małe, mało prawdopodobne. Największe prawdopodobieństwo jest, że stracisz pieniądze, czas i rozczarujesz się tego dnia, kiedy będą losować i stracisz dużo czasu na te głupie kulki. To trzeba mieć absolutną pewność, że wygrasz, rozumiesz? Absolutną pewność. To jest ciężka praca. Ktoś tam wygrał, rzeczywiście jakaś laska. Dwa lata się przygotowywała do tego. Ale jakie samozaparcie. W tym czasie można zrobić naprawdę wielką kasę inną, w inny sposób. A przynajmniej złożyć zamówienie do Amazona Wszechświata, gdzie jest wszystko pod warunkiem, że jesteś już tym, co zamawiasz, że jesteś już, wibrujesz jak te miliony, wibrujesz jak człowiek, który ma miliony. To jeżeli złożysz takie zamówienie, to nie mówisz Amazonowi dokładnie, jak ma spakować paczkę, jak ona ma wyglądać. Po prostu zamawiasz i zapominasz o tym, bo to jest oczywiste, że paczka zamówiona, kiedy ta intencja, oczywiście, że dostanę, to jest decyzja. Ale ty się boisz, bo ty wiesz, że najpierw masz, a potem masz działać. Ale działanie będzie polegało na tym, że po prostu działasz. Godard poszedł do opery i stanął w kolejce po bilet na inne przedstawienie. Na to, na które chciał pójść, już nie było biletów. Po prostu wyszedł, działał. Leżenie w łóżku i czekanie, że książę zapuka do drzwi, no jest bardzo mało prawdopodobne. To jest, to jest tak samo mało prawdopodobne jak to, że wypełnisz kupon i wygrasz. Rozumiesz? Napisałaś komentarz, straciłaś czas i tym komentarzem postawiłaś sobie jakby pieczęć. Nie, to się nigdy nie wydarzy. To się w moim życiu nigdy nie wydarzy. I teraz pewnie pomyślisz, że dam tej Pepsi pstryka. I zaraz się właśnie dowiem, odbiorę telefon, że coś tam się wydarzyło, że wygrałam, że właśnie wykupiłam. Nie, to tak nie jest. Do tego stopnia musisz uwierzyć, że już masz, że pojawi się wdzięczność. Wdzięczność, coś, czyli pojawi się jakby skutek wcześniej przed przyczyną. Tak bardzo musisz się oswoić z tym, że już masz te miliony, że pojawi się wdzięczność. Skutek przed przyczyną. A teraz rozpocznij działanie. Niech ci będzie. Bo napisałam nic. Nic, nic ci będzie z tego. Nici ci będą z tego. Możesz też wypełnić kupon w Totolotka z intencją Że in, niczego wszechświatu nie, za, nie narzucasz. Że gdy ma inną koncepcję, to ty ją z radością łykniesz. Miej na uwadze, że marnowanie czasu, za, za marnowanie czasu zawsze trzeba zapłacić. Osiągnięcie równowagi duchowej może nie zagwarantować ci od razu konta bankowego niczym ktoś tam, ktoś tam bardzo bogaty człowiek. Ale na pewno otworzy nowe drzwi percepcji na to, jak postrzegasz pieniądze i jak one wpływają na twoje życie. To pieniądze po prostu masz. Kropka. Pieniądze po prostu masz. Kiedy zaczniesz traktować finanse z większą świadomością i spokojem, spokojem, zauważysz, że to dopiero otwiera inne drzwi. I nie zabijaj smutku zakupami tak przy okazji. Szkoda smutku, szkoda kasy. Każdy smutek pokazuje ci jakiś nowy obszar w sobie do odkrycia, do nowych inwestycji. Pomyśl o finansach jak o rzece gorącego lata. Czasami jest taka wyschnięta, czasami sobie płynie tak spokojnie, a czasami szaleje po burzy. Jest wezbrana, brzydka w kolorze. Twoim zadaniem jest nauczyć się pływać w tych wodach z gracją joginki, zamiast walczyć z prądem. Zawsze płyń z prądem, zawsze ustawiaj się z wiatrem, zawsze wiatr w plecy, zawsze. Najpierw się rozglądnij, zorientuj się, orientuj się, a potem wiatr w plecy i ruszasz. I niech cię trochę podwiezie wahadło, jakie by nie było, nie mów, a to jest destrukcja. Co cię to obchodzi, jak kawałek będziesz podrzucona? Każdy kryzys to potencjalna lekcja, a każda trudność to szansa na wzrost. Ja wiem, jak to brzmi, ale to jest prawda. Tak będzie, ale ty, ale ty w to nie uwierzysz, nie? No, bo ty czekasz na Totka. A teraz do wieczornych marzeń marsz!